Przedostatni dzień sierpnia 2007 roku i wybieramy się na Puchar UEFA. Dniepro Dniepropietrowsk gościć będzie w Bełchatowie.
Ten nawet mówić nie umie. <laughs> Nawet rywala wypowiedzieć nie potrafisz, a jedzie.
Co nie umiem? Dniepro Dniepropietrowsk.
Dniepropietrowsk, ty.
60 kibiców stamtąd 2000 km jedzie busem.
Duży ten tam pewno jakieś Euroline.
A 40 samolotem przylatuje. A najlepsze jest to, żeby razem z nami na sektorze siedzieć, bo tamten sektor gości niedopuszczony jest.
To może być młynek.
<laughs>
To wziąłeś Norbi sztachetkę jakąś?
Pewnie.
Norbi ubezpieczony na pewno.
Co tam byliśmy na mistrzostwach, to co to?
I nic się nie stało, nie?
No.
O, ale mistrzostwa jeszcze w Polsce nie były.
Ale jakby w tym pubie Włosi przegrali, to by się tam działo, nie? Wtedy.
No.
<laughs> Latałyby te butelki wszystkie, kurde.
Kurwa, tam by był młyn. <laughs>
A jeszcze tak gorąco, bo chyba z 50 stopni w tym namiocie normalnie.
No, dokładnie.
Mi już serce normalnie w pewnym momencie to kurde myślałem, że zawału dostanę.
Ale kurwa, oni mają fazę, nie? Wzięli, wyskoczyli, zdemolowali ławki, bo kurwa bramka padła. Mówię, u nas jakby tak zrobili, to by zaraz nasi wzięli wojnę, zrobili.
No co?
No. A tam było dwóch Francuzów, nie? Jak wiesz, Francja strzeliła, to ci ale le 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 le, ale
No.
A jeszcze podkręci.
le le.
Powiedzieć.
Norbi, ja ci nagram na MP3 tą piosenkę, jak chcesz. Całą płytę ci nagram, jak chcesz.
Poprzednia była lepsza.
Piosenka? Mówisz?
Norbi teraz modny jest, jak w ABW wszystko nagrywamy.
Ja taki zawsze.
Chce się do rządu załapać.
Tak.
No może być.
W państwowej pracy robi, to wie.
No.
Nawyki z roboty przychodzą na życie prywatne.
No.
Z urzędu, nie?
Przychodzi do domu, w domu dalej kręci, bo może ma matkę czy ojca zaraz wsypiemy gdzieś.
Tylko czemu jak pijesz piwo, to wyłączasz, kurwa?
No.
Bo Ziobro obejrzy.
Co ty, Norbi, nagrywasz teraz?
No co, no relacje no, że jedziemy.
Ja pierdolę relacje.
No a co? A z Berlina to tak z pół godziny takie relacje.
No, tylko później nie starczyło na najważniejsze.
No.
Nagrał relację z dojazdu, a z imprezy.
Nie no, przecież było tam. Nie było z imprezy, tylko już nie było potem jak pod stadionem staliśmy, nie tego.
A.
Kurwa, 2 godziny staliśmy stary pod stadionem, jak wychodzili wszyscy i bilety wyżebraliśmy z finału pamiątkowe. Mi dał tak, Nigeryjczyk jakiś Japończyk i ktoś tam jeszcze chyba, nie? Piotrkowi jeden dałem wtedy.
Norbi, nagraj tego klienta, co tam wszedł, kurwa, będzie się fajnie prezentował.
Gdzie? Gdzie? Który?
No co naprawdę to muzykę nagrywa, nie?
No.
A jak? Mianowice, proszę państwa.
Dariusz Szpakowski wita Państwa.
I firma Access.
Bełchatów.
<laughs> Sponsor podróży nakręć.
Beer Service. Barny.
<laughs> Spodobała mu się ta piosenka.
O, Gapowicze. Najazd na Bełchatów.
No ma
No co, kurde?
Powiem.
A co jest ciekawego? Bułkę i się nie podzielisz.
Masz kawałek. <laughs>
Ty leżała cały czas na potrzebie, już się sucha
No.
Ja chciałem kabanosa, a nie bułkę.
robi, a to się teraz
Trzeba było brać wtedy jeszcze jak był.
Proszę Państwa, jedziemy na mecz PGE GKS Bełchatów, który chyba już botem nie jest. Z niesamowitym trenerem Orestem Lenczykiem.
Chuj mu w dół. Tak.
Uważaj lepiej, uważaj.
Uważam.
Norbi on na nas robił?
No.
Ja cię.
Ale numer.
Ale jaj.
Fuck you all.
Trzeba było wysiąść i się nim zająć, jak na nas. Myśmy nie zauważyli. <laughs>
I za
Jak on potrafi spać i lać, to nikt nie wie. Obudził się, przewraca się na drugi bok. Jednak te wyprawy do Bełchatowa nie służą mu. Zatrzaśnie czy nie zatrzaśnie? O, wziął na guziki tym razem. <laughs>
Śląsk. Co powiecie ciekawego?
Nic, że chyba piłeś, jak ci się imię i nazwisko myli.
Nieprawda.
<laughs>
Wspaniały komentarz, wspaniałe lasy. Bełchatowskie lasy.
Przed chwilą Norbi szukał w nich grzybów, a znalazł tylko Niemca takiego. <laughs> Ale nie szarpał go za hełm.
Zajazd.
My już jesteśmy...
Bełchatowie! Mieście Pucharu UEFA.
Ty. Ja pierdolę, tu nigdy takich korków nie ma.
Wszyscy na stadion, ponad 6000 ludzi, z których 3000 będzie stało.
Wszyscy na mecz.
Nie można?
Bo nie będziesz słuchać Norbiego komentarza.
Ale co, jest naprawdę taki przepis, że nie można głośno muzyki słuchać, czy co?
Nie, ale nie będzie słychać twojego komentarza.
Nie. Ty patrz, ale ilu schaltowali.
Patrz. To są, proszę państwa, wszystko kibice z Ukrainy.
Cicho.
Ty nie, tu wesele jest, zobacz.
Patrz, impreza.
Albo to odsunięcie, wiesz.
Kurwa, tablicy reklamowej.
Ta, wipy, kurwa.
<laughs> Mówię, co tutaj już takie korki?
Ta, tu trzy pały, kurwa.
Ja już myślałem, że rzeczywiście aż do skrzyżowania będzie korek, bo tutaj taki jakieś 2 kilometry będzie już McDonald's.
Restauracja u Molendy. Może tu wygramy bilet.
Jest szansa. Studencki.
Bełchatów wita.
To ale faktycznie na tej trasie jest kurwa na maksa.
Prędkości z fotoradar se stoi.
Bełchatowianki. I tam jest McDonald's. norbip071 Jadek z Bełchatowa. Przedostatni dzień sierpnia 2007 roku. Oto.